Jak przestać być biednym studentem? Już mówię, co zrobiłem, że jeszcze na studiach zacząłem zarabiać dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie. jeden. Nie słuchaj ludzi, którzy nie są tam, gdzie chcesz być. Zazwyczaj kończy się to źle, więc traktuj z przymrużeniem oka rady od rodziców. Nie ignoruj ich zupełnie, ale bierz w wątpliwość. Dwa. Zrozum, że świat się zmienił. Zdradzę wam najbardziej oczywisty sekret na świecie. Pieniądze są w internecie. Co za zaskoczenie, prawda? Cały czas na prawo i lewo widzimy jakieś fortuny robione w internecie, ale większość osób nie podejmuje żadnych działań, żeby to wykorzystać. Ich szanse na dorobienie się w internecie wynoszą aktualnie okrągłe zero. Nie ma czasu, bo trzeba się uczyć na kolejne kolokwium z jakichś przestarzałych bzdetów. Fakty są jednak takie, że założenie własnego biznesu, a szczególnie biznesu online, to najszybsza droga do dużych pieniędzy. Chcecie więc jak najszybciej opanować umiejętności potrzebne, żeby to zrobić. Najlepiej zdobyć je zatrudniając się w małej firmie, która działa w branży, która nas interesuje i będzie chciała inwestować w nasz rozwój. Pieniądze są na tym etapie mniej istotne. Zaobserwuj po więcej.